Ona powoduje obrót, ona przeszkadza w ruchu zawsze, czyli prędkość środka masy jest w prawą stronę, no więc siła tarcia przeszkadza w ruchu. No, musimy kichnąć. No i jeszcze jest pewien problem z tą siłą reakcji podłoża. No to siła FR, to już wiemy, że to jest siła, którą podłoże działa na nasze ciało, ale nie działa w tym miejscu. Ta siła jest przyłożona tu w miejscu, do tego dolnej części tego walca, czy tej kuli, od spodu tu i działa w tym punkcie, jest przyłożona, działa do góry. Ale my często niektóre siły, jako zadania rozwiązujemy, niektóre siły przesuwamy sobie, tak, żeby było nam wygodniej. I właśnie wygodniej było nam przesunąć tą siłę, która tu by się zaczynała i też byłaby skierowana tu do góry, prostopadle do równi. Przesunęliśmy ją tak, żeby jej początek znalazł się w środku masy tej kuli. I potem rozwiązujemy zadanie z tą już nową siłą w innym miejscu przyłożoną i uzyskujemy jakieś wyniki. Teraz jest pytanie, dlaczego uważamy później, że wynik, który uzyskamy przy tej sile już tu przesuniętej, czyli nie działającej w tym miejscu, w którym rzeczywiście działa, dlaczego on jest zgodny, jest taki sam, jak gdyby ta siła działała w tym miejscu. No właśnie, bo dlaczego my przesunęliśmy? Tylko dlatego przesunęliśmy, że ta siła przyłożona do środka masy wywiera taki sam skutek, jak ta siła przyłożona w tym miejscu. Bo siła, która tu była przyłożona, ona by nie powodowała obrotu, bo właśnie które siły nie powodują obrotu względem jakiejś osi. Te siły, które albo są przyłożone do osi obrotu, albo te, których kierunek przechodzi przez środek obrotu. To zapamiętajcie tę informację, czyli siły, które nie powodują obrotu względem danej osi, to są siły, które są przyłożone do osi obrotu lub których kierunek przechodzi przez środek, przez oś obrotu. W tym przypadku oś obrotu jest w środku masy, więc ta siła przechodziła przez oś obrotu. Mimo że w tym miejscu była przyłożona, to czy ją przyłożymy w tym miejscu, czy w tym, to dokładnie taki sam skutek będzie. I to będzie miało później konsekwencje przy pewnym no, drobnej nieścisłości, można powiedzieć nawet małym błędzie, który popełnimy, ale już nie, to właśnie tego nie poprawiałem w notatce troszkę z lenistwa, ale też zauważyłem, że to może być nawet, dzięki temu zapamiętacie, właśnie zwrócicie uwagę na pewne rzeczy, także taki błąd, który jednocześnie no, nie jest błędem, tak by powiemy, tak? No i jeszcze właśnie tą siłę tarcia, tu jest, ponieważ środek masy jednak przyspiesza, czyli przyspieszenie jest skierowane wtedy zgodnie z prędkością, czyli w tym kierunku, to z tych dwóch sił działających w kierunku poziomym musi przeważyć siła Q1, inaczej by środek masy nie przyspieszał w tym kierunku.
Bo w ruchu przyspieszonym prostoliniowym, a tak środek masy się porusza, przyspieszenie jest zgodne z prędkością, czyli jest zgodne wtedy z tym wektorem Q1 również. Czy muszą przeważyć siły, a siła wypadkowa jest zgodna z przyspieszeniem, więc z tych dwóch sił musi przeważyć siła Q1, więc siła tarcia krótsza od Q1. Jeszcze oczywiście wartość tej siły FR, ponieważ w kierunku tu prostopadłym do równi to ciało się nie porusza, czyli ta siła reakcji podłoża, ona, no siła Q2 chciałaby wbić ten walec w równię, ale równia przeszkadza, czyli działa tą siłą i ta siła równoważy tą siłę Q2. No i jeszcze oczywiście siła nacisku, bo jak podłoże działa na ten nasz walec tą siłą FR, no to ten walec działa na podłoże siłą FN i te siły FR i FN różnią się tylko zwrotem. Czyli ponieważ te siły mają taką samą wartość i ta i ta mają taką samą wartość, to również Q2 i FN mają taką samą wartość. W tym przypadku nie będzie to potrzebne, ale gdyby było zadanie, gdzie siłę tarcia obliczamy ze wzoru współczynnik tarcia ze siła nacisku, to wtedy właśnie ta siła nacisku byłaby równa wartości siły Q2. No i teraz w pierwszy sposób rozwiązania tej pierwszej części, czyli obliczenia przyspieszenia. Więc właśnie w tym pierwszym sposobie potraktujemy ten nasz ten walec jako, stwierdzimy, że znaczy będziemy traktować, że to jest porusza się on ruchem postępowym, że środek masy porusza się ruchem postępowym, czy ruch postępowy środka masy i obrót wokół osi przechodzącej przez środek masy. Czyli uważamy, że to ciało, ten punkt się porusza ruchem, znaczy środek masy się porusza i jednocześnie to ciało się obraca względem osi obrotu przechodzącej przez środek masy, tak jak ten długopis tu umieściłem. Ale okaże się, że można ten ruch inaczej traktować, tak? Czy mamy ruch postępowy środka masy i ruch obrotowy względem osi przechodzącej przez środek masy. No to zgodnie z tym, co mówiliśmy, musimy napisać wtedy, skoro jest ruch postępowy, to będzie druga zasada dynamiki mówiła o przyspieszeniu tego ruchu, czyli tą zasadę zapiszemy. I jest ruch obrotowy, więc napiszemy drugą zasadę dynamiki dla ruchu obrotowego. No i teraz właśnie wartość siły wypadkowej trzeba wyrazić przez siły rzeczywiście tu działające. I jeszcze tylko jedna informacja, tu całkowicie przypadkiem i też, ponieważ było późno w nocy, kiedy to rysowałem, przygotowałem tą notatkę, to przypadkiem dobrałem długość Q taką tu i przypadkiem okazało się, że ta składowa Q1 wyszła taka, że tu się kończy na końcu tej kuli. To jest czysty przypadek, że ta siła Q mogła być dużo dłuższa i to Q1 może być dłuższy lub krótszy, zależnie od długości tej siły Q. Także nie ma tu żadnego, to jest tylko wielki zbieg okoliczności, że akurat ta siła kończy się tu. Na przykład to Fn w tym miejscu, to nie ma tu żadnego znaczenia. Mógłbym to równie przedłużyć i przedłużyć i to podstawę w nich byłaby tu niżej. Także to czasami nawet proszę tak rysować, żeby czasami tu właśnie się nie kończyło, bo ktoś pomyśli, że tak musi być. Więc siłę wypadkową teraz musimy wyrazić przez rzeczywiście działające siły. Już to częściowo zrobiliśmy wcześniej, więc sumujemy wszystkie siły, które działają na naszą kulę, czyli siłę Q, siłę F, R i T. Siłę Q zastępujemy siłą Q1 i Q2, czyli już to o tej zapominamy. Siła Q2 i FR się równoważą i to już suma daje 0 i te dwie się nie równoważą, bo ta przeważyła, czyli to tak jakby jedna siła działa zgodnie z Q1 o wartości równej różnicy Q1 i siły tarcia. Czyli mamy, że tą siłę wypadkową to jest Q1 minus T. Już tu wartości są. I równa się M razy A. Teraz druga zasada dynamiki dla ruchu obrotowego, przyspieszenie kątowe to jest moment siły względem tej naszej osi oczywiście, przez moment bezwładności. No to więc epsilon jak był, tak jest, czyli przyspieszenie kątowe, a teraz moment siły względem tej osi. Więc które siły dają, znaczy można by przypomnieć sobie wzór na moment, wartość momentu siły, to była wartość promienia, czyli odległość od osi obrotu, razy wartość siły, razy sinus kąta między tym promieniem łączącym oś obrotu z punktem przyłożenia siły i siłą, tak? Czyli sinus kąta między promieniem łączącym oś obrotu z punktem przyłożenia siły i tą siłą, tak? Więc zobaczmy, które z tych sił, które tu działają względem tej osi, dają niezerowy moment siły. Więc siła FR, właśnie jej kąt, ona tak naprawdę jest przyłożona właśnie w tym miejscu. Czyli tu jest oś obrotu, czy promień byłby z tego punktu do punktu przyłożenia, tu by była strzałka, to byłby R. Ta siła stąd wychodzi w drugą stronę, czy kąt między siłą a promieniem jest 180 stopni, a sinus 180 jest równy 0. Ale nie będziemy za każdym razem ten wzór stosować, po prostu jeżeli siła do promienia Łączącego punkt przyłożenia siły z osią obrotu jest równoległa, nieważne w którą stronę, to moment tej siły jest równy 0, czyli ta siła jest równoległa do tego promienia, więc moment tej siły jest równy 0. A jeżeli siła jest prostopadła do promienia, to sinus 90 stopni to jest 1 i wtedy wystarczy pomnożyć promień razy siłę. Więc ta siła znowu jest przyłożona do osi obrotu, więc ten R jest równe 0, więc też jest moment tej siły Q1 jest równy 0. Q2 jest też przyłożona do osi obrotu, więc R jest równe 0, więc też moment tej siły jest równy 0. Zostaje siła tarcia, ponieważ ona jest prostopadła do tego promienia, to wystarczy pomnożyć wartość promienia razy tą siłę. Bo ten moment siły, tam wykazaliśmy, że jest równy iloczynowi promienia razy składowa siły prostopadła do promienia, a ponieważ ta siła tarcia jest prostopadła do promienia, więc wystarczy pomnożyć promień razy tą siłę tarcia. Więc moment siły to będzie właśnie promień razy siła tarcia. I ponieważ teraz u nas oś obrotu przechodzi przez środek masy, to moment bezwładności będzie z tym indeksem 0 i 0. Znaczy można by nie pisać tylko i 0, tylko trzeba, można by to pamiętać po prostu, ale w tym przypadku sobie zapiszemy to i 0, żeby użyć już te wzory podobnie oznaczone. I ponieważ to był ruch, znaczy toczenie się bez poślizgu, to A występuje również w tym związku, który prawdziwy zawsze jest dla ruchu obrotowego, a w tym przypadku to A jest przyspieszeniem środka masy. To jest tylko prawdziwe, jak już wykazałem, że gdy mamy stoczenie się bez poślizgu. No i cała reszta to jest matematyka. No to może tu wcześniej te podstawienia, które będziemy potrzebowali. Q1 no, z trójkąta, a kąt alfa, tu mamy kąt alfa, właśnie jeszcze o tym powiem. Już było to przy równi, ale jeszcze raz powtórzę, że żeby tysiące razy nie szukać tych kątów zgodnie z podstawowymi własnościami trójkątów, że suma kątów w trójkącie to jest 180 stopni. Można skorzystać z tej regułki, że kąty o ramionach wzajemnie prostopadłych są równe i to często stosujemy w fizyce. I teraz to ramię kąta alfa jest prostopadłe do Q2, to ramię kąta alfa jest do Q, czyli między Q2 i Q jest też kąt alfa i tu też mamy kąt alfa. Czy kąty o ramionach wzajemnie prostopadłych są równe, z tego korzystamy. No to jest uogólnienie związków między kątami, że suma kątów w trójkącie to jest 180 stopni. I już też dałoby się to łatwo zrobić. Więc z tego trójkąta, który tu mamy, Q1 do Q to jest sinus alfa. Już tłumaczyłem wcześniej, jak można szybko rozpoznać, czy to jest sinus czy kosinus. Więc Q1 do Q to jest sinus, z tego Q1 to jest Q razy sinus alfa, a Q to jest mg, masa razy przyspieszenie ziemskie.
No i teraz, ponieważ my najpierw będziemy obliczali ogólnie dla dowolnego ciała, które może się staczać, ale później na końcu wstawimy to I0 dla, jako, to potraktujemy, że to jest jednorodny walec, czyli moment bezwładności jednorodnego walca to jest mr kwadrat przez 2. I teraz cała reszta to jest obliczenie z tego układu przyspieszenia, więc trzeba się pozbywać zbędnych niewiadomych. Więc tymi zbędnymi mamy trzy równania i trzy niewiadome. Przyspieszenie kątowe epsilon i siłę tarcia. I najpierw się pozbędziemy tego epsilona, czyli przyspieszenia kątowego. Zamiast tego przyspieszenia wstawimy to wyrażenie, więc to wstawiamy do lewej strony. Wstawiliśmy. Teraz z tego obliczymy t, bo chcemy na końcu mieć a jako niewiadomą, więc nie możemy się jej pozbywać. Więc t obliczamy z tego wzoru. Tu otrzymujemy i wstawiamy to t do pierwszego równania, więc wstawiliśmy w to miejsce. Tu dwa wyrazy zawierają naszą niewiadomą a, przenosimy więc ten wyraz drugi na prawą stronę, wyłączamy a przed nawias. Tu wspólny mianownik będzie to r kwadrat w nawiasie i obliczamy z tego a. Już w miejsce Q1 tu wstawiliśmy to mg sinus alfa, które tu jest z prawej strony. O to. I przekształcamy ten wzór, obliczamy z tego a, tak? Które mamy jest przekształcone. I tu jest wzór. I aż do tego momentu, o, do tego, to jeszcze nie jest istotne, czy to jest kula pełna, czy pusta, czy walec, ten cienkościenny walec, czy jednorodny, bo tu na razie nie wstawiliśmy tego I0. Wszystko, co się może staczać, to jeżeli tu wpiszemy, wstawimy moment bezwładności danego obiektu, który może się staczać, to otrzymamy wzór na przyspieszenie. A my akurat obliczamy konkretnie dla... Obliczymy, no to telefon, uwaga, nieprzewidziana sytuacja. Nieważne, akurat to nie chcę podzwonić. Więc zaraz przestanie dzwonić, to będziemy. Więc aż dotąd mamy rozwiązanie ogólne dla dowolnego ciała, które może się stoczyć. Czyli jak tu wstawimy moment bezwładności dla kuli jednorodnej lub dla sfery, lub dla cienkościennego walca, to będziemy mieli wyniki dla tych brył, a my wstawiamy moment bezwładności dla naszego jednorodnego walca. Tu mamy podobne wyrażenie mr kwadrat przez 2, mr kwadrat to będzie 3 drugie mr kwadrat, 3 drugie mr kwadrat. Tu m napisałem, tu nie zmieściłem, wcześniej zapomniałem, więc tu myślę tak, że to proszę zmienić kolejność, żeby było, jest to samo oczywiście, ale żeby zachować pewną formę, łatwiej się zapamiętuje. Potem ta dwójka przechodzi do góry, m się skraca z m, r kwadrat z r kwadrat i wychodzi nam 2 trzecie g sinus alfa albo 2g sinus alfa przez 3.
I widzimy, że wartość przyspieszenia nie zależy od tego promienia. Nie podałem Wam wcześniej wartości promienia i wiedziałem dlaczego, bo zależy tylko od kąta nachylenia równi od przyspieszenia ziemskiego. To jest pierwszy sposób rozwiązania obliczenia przyspieszenia. Zaraz będzie drugi. Jeszcze może te wzory pokażę, chociaż były to wcześniej. Rysunek. Tu jeszcze coś miałem wyjaśnić. Się przypomni. A, już wiem, co miałem wyjaśnić. No właśnie. I tu się kryje jeszcze jeden problem, bo nawet właśnie kiedyś